Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z serii Od zera do bohatera. Dzisiaj podejdziemy sobie do tego expienia nieco inaczej, czyli wracamy do Zakonu Równowagi, zrobimy sobie questyki. Jeśli jeden miałby mi za dużo zajmować czasu, to drugi przerzucę na kolejny odcinek, najwyżej jakoś to płynnie dziabnę. Tak jak to robiłem z Riverbondem. Tymczasem wybierzemy się właśnie w stronę Tuzmer, do Wermontów i do Galaret. Teraz na parę dni będę musiał nagrać sobie do przodu filmiki, ze względu na to, że jutro wyjeżdżam, jutro, czyli w czwartek wyjeżdżam do Wrocławia. Wracam w piątek w nocy praktycznie lub po prostu wieczorem. Następnie w weekend mam zajęcia, więc tak postaram się wam coś przygotować na te 4 dni. Jednak jeśli w któryś dzień się nic nie pojawi, to oznacza, że po prostu no, nie byłem w stanie, czasowo nie wyrobiłem z tym, żeby wam coś tam nagrać do przodu. Chociaż spróbuję teraz w jednym ciągu to wszystko zrobić. Troszkę żeśmy podekspili, 57 level, wystawiłem trochę rzeczy na aukcję, część się już sprzedała, w tym momencie przebiliśmy 11 milionów. I tak to sobie leci powoli. W sumie, czy my nie mieliśmy teleportu do Sosnowego Odludzia? Nie mieliśmy chyba tutaj. Dobra, Sosnowe Odludzie ewidentnie miałem gdzieś indziej. Tu w ogóle popełniłem delikatny błąd taktyczny, ale no nie będzie dość długo to błędem, bo ustawiłem sobie ten kamień czerwonego smoka ważny przez rok, ustawiłem na Dom Tuni, gdzie świetnie sprzedaje się itemki, ale je się tam sprzedaje bodajże od około 70 levela, bo jest chyba na 70 czy 71 levelu questik u Tuni. No i trochę się wyrwałem za szybko z tym, tym bardziej, że mam cały czas w depozycie niektóre te pamiątki z Halloween tegorocznego, które są warte, nie wiem, po 90 czy coś w tym stylu, więc żeby to sprzedać z największym zyskiem, to musiałbym to właśnie sprzedawać u Tuni, która sprzedaje, skupuje bodajże za 75%, maksymalnie 200k, jakoś tak to szło. Więc u Tuni najbardziej się opłaca na pewnym pułapie levelowym już sprzedawać. Na mojej głównej postaci też u Tuni sprzedaję właśnie wszystkie itemki praktycznie, bo tam w tym momencie ledwie przebija 200k wartość na przykład zbrojki, która z potworów wypadnie, czy broni. Więc jeszcze przez kilkanaście, może nawet przez 30 leveli będę mógł sprzedawać u Tuni rzeczywiście zyskownie. Potem to się wszystko zatrzyma. Potem to się wszystko zatrzyma na etapie 200k, więc będę musiał szukać kolejnego handlarza. Nie mam niestety z tym doświadczenia, bo pierwszy raz tak wysoki level dobijam. Na ten moment jest to 196.
Ale myślę, że coś sobie sprawnie znajdę. O, niedźwiadki już są w moim pułapie, ale dalej grupek bym wolał nie bić, bo jednak to okolice 70 levela. Dziki to już na luzie, ale z dzików nie ma nic ciekawego, to nie będę ich bił. No i jesteśmy, moi drodzy. Aż kusi te skunksiki dziabnąć, a dziabnijmy sobie po maluchu. No i tyle. Dawniej z tych skunksów dało się wyciągnąć, słuchajcie, coś całkiem nice. Mianowicie dało się z nich wyciągnąć skórki warte 9K, co, jak wam już nieraz mówiłem, na dawne standardy było naprawdę spoko opcją. Więc zdobywać z tych skunksów skórę wartą 9K i sprzedawać to potem w Werbin to było nice. Z czego te skunksy też nie miały stałego levela. One miały bodajże ten 61 czy 51 w ogóle i miały też 35, tak jak standardowe jakieś były chyba skunksy czy coś w tym stylu, nie pamiętam już dokładnie. I jakby no była opcja już na 30 levelu, czy nawet tuż przed 30 levelem była opcja rzeczywiście troszkę na nich zarobić. Gdzie rzeczywiście itemki warte 9K na 30 levelu wtedy, no to to było coś mega. Dobra, z Wermontami już walczyliśmy pobieżnie, przegrzebując się tam na niższe poziomy jaskiń, więc to nie będzie dla was nic wielce nowego. Jedyne co, to jest szansa na to, że zgarniemy jakiś fajny itemasek, gdyż wypadają z nich na przykład zbrojki unikatowe. Z tego co wiem, nic nie zmieniano w tych lotach z nich, więc powinno być ok. Poza tym troszkę zarobimy sobie na główkach, chociaż na tym etapie, na którym jesteśmy, jakby wielkiej różnicy nam nie zrobi kwestia, nie wiem, 20k za item. A więcej nam robi zdobywanie ekwipunku, który mogą gracze założyć i opychanie go na aukcjach w tym momencie już na pułapie nawet 70 czy 80k za item. Więc to jest całkiem nice. Wiadomo, dostajemy z tego 9%, 90%, ale to dalej jest całkiem spoko kasa i naprawdę ostatnio zgarnąłem chyba 1,5 miliona na tej czy na tej drugiej postaci na aether. Zgarnąłem 1,5 miliona za same tak naprawdę, nie wiem, no sprzedało mi się tam kilkanaście czy kilkadziesiąt itemków i na luzie po prostu kasa wpłynęła, więc całkiem spoko. Tu głowy, z tego co wiem, to chyba nie będą nikomu potrzebne do żadnych questów i tak dalej, więc my je sobie opchniemy po prostu na czysty zysk u handlarza właśnie w Werbin, który skupuje właśnie te neutralne itemki. To był Herfok, garbarz bodajże, taka profka. Dobra, tutaj może jednak powalczę cokolwiek magicznie, żeby usprawnić to i żeby po prostu nie było szansy na to, że coś walnie. Dobra, tutaj jest ten poziom, gdzie rzeczywiście niżej są pająki, więc tutaj nas to nie interesuje. Wracamy tam i idziemy do tamtej dziurki. A po drodze zgarniemy sobie tego wermoncika. Jeszcze nie spotkaliśmy żadnego pluskokwika, co oznacza, że on będzie rzeczywiście na głębszych poziomach. Kończymy powoli zwykłe wermonty, zaraz zabijemy ostatniego. A są dwa na trasie, no to sobie zabijemy tego. Jest bardziej na trasie i tak go musimy zabić. Pokwasy zostały 5, 25 pluskokwików. I potem przejdziemy sobie na galaryty, tylko właśnie, kurde, znowu jak zwykle nie sprawdziłem sobie godziny startu, ale mam wrażenie, że razem z tym przejściem właśnie tutaj z Werbin, to może wyjść nawet po prostu jeden odcinek z tego. Więc będę musiał to sobie potem sprawdzić. I najwyżej dziabnę to i wyjdą z tego dwa odcinki po prostu, z tych dwóch questów i oba oddam wtedy na koniec drugiego odcinka. Tak? Już dopadłem jakieś pluskokwiki, dobra, bo nie zwracam uwagi na dobrą sprawę, z czym walczę, ale dobra, są. <clears throat> I tak najbardziej mnie w tym momencie interesują te zielone, bo bodajże one są trujące. Dobrze myślę? Dokładnie. Więc one są dla mnie w tym momencie bardziej niebezpiecznym przeciwnikiem, mimo że nie jakoś bardzo szczególnie. Mamy 19% jednak odporności na truciznę, więc to nas trochę ratuje. No i dziabiemy pluskokwiki. Tutaj widzę, że <clears throat> z jednej strony duże zagęszczenie pluskokwików, w sensie w skali tego, jak było na przykład na poprzedniej mapce, gdzie ich w ogóle nie było. A z drugiej strony no, za dużo jest tutaj tych pokwasów, tak szczerze, bo już dawno ich skończyłem. Ja je biję dla zasady, tym bardziej, że trochę kasy z nich wskoczy. Tu jak widzicie jest kolejny drogocenny skarb, 112 level. O, dwa pluskokwiki. I takie grupki mnie interesują w tym momencie. I w ogóle jesteśmy bardzo blisko Tuzmer. Aż kusi, żeby machnąć się na Tuzmer i żeby tam sobie wziąć, pogadać sobie z tym merem, czyli z włodarzem Tuzmer. Okej, weźmiemy sobie jeszcze raz jakieś błogo. Dobra, było odkupienie zmarłych, teraz dziabniemy sobie pracowitą pszczółkę.
Dobra. Pogadamy sobie z merem, żeby sobie odhaczyć, mimo że tu jest napisane, słuchajcie, 64 level, jesteśmy z nim w stanie pogadać wcześniej i jakby wcześniej zaliczyć tego questa właśnie u Wiktora ze Starych Ruin, więc jakby co, taki protip, jeśli chcecie go na szybko zaliczyć, to możecie po prostu przejść się do tych włodarzy i do nich zagadać, kliknąć po prostu tylko opcję, czy masz dla mnie jakieś zadania. I to jest fast version, więc w razie czego ja tak na pewno myślę, że zrobię. Nie będę czekał specjalnie do 64 levela. Są karmi kwiki i nie ma pluskokwików, więc cofamy. I myślę, że skoro już jestem tak blisko Tuzmer, to spróbuję się tam przebić, co kiedyś było wyzwaniem, w tym momencie chyba nie jest w ogóle. I zdobyć tę rozmowę i zaliczyć tego questa. Wrócę wtedy sobie do Wiktora ze Starych Ruin. I dostanę od niego chyba ostatnią, jeśli już dobrze pamiętam, nagrodę w drodze bohatera. Bo to była tak, droga bohatera, dokładnie. A tutaj jest przejście, no racja. Tego mi brakowało właśnie. I brakuje mi 4 pluskokwików, czyli 2 walki i z głowy. Dokładnie, moi drodzy. Ja sobie teraz, zanim dziabnę ten odcinek, to ja sobie zerknę szybko, ile mi na ten moment zeszło i albo wracam do Was w następnym odcinku, albo jeszcze przedłużam. I tak oto sprawdziłem, myślę, że wystarczy taki czas na tego questa. Oddam go na koniec następnego odcinka. Tymczasem dzięki Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, suba, komentarz i tak dalej, i tak dalej. Pierdu, pierdu, gadu, gadu. Do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Cześć.